There ain't no rest for the wicked. Money don't grow on trees. I got bills to pay, I got mouths to feed. There ain't nothing in this world for free. I know I can't slow down, I can't hold back, though you know I wish I could. I know there ain't no rest.
Alright, okej. Zaczynamy znowu grać w Borderlands. Witam was w kolejnym odcinku, serdecznie was witam. Jesteśmy teraz na terenie szalonego Erla. A tutaj patrzcie, jaki piękny skak. Jest. Oh yeah. Świetnie. Dobra. Oczywiście kolejny. Znalazłem właśnie teraz w spisie naszych misji misję, które nie wiem dlaczego ją opuściłem, ale jest naprawdę świetna i właśnie dzisiaj ją zrobimy. Za chwilę zresztą zobaczycie, o co chodzi, a na razie musimy się przejeść do Arid Badlands. Także użyjmy sobie tutaj szybkiej podróży. Firestorm. Oczywiście, że tak. Zaczynamy. Kurczę, mam nadzieję, że jakoś wyszło to alright na początku. <laughs> Okej. Nie no, będę tak teraz w każdym odcinku wołał sobie, wiecie, tak żeby było fajnie. <laughs> Ej, nieważne, dobra, tego nie było. <clears throat> Wbijamy do gry. Arid Badlands. Ustabilizujcie się FPS-y. A, wczytywanie nowej lokacji. O, za chwilkę się wszystko poprawi. Mam nadzieję. O, jest nawet już. <laughs> Tu. A gdzie jest doktor Z? Okej, nie ogarniam. No nie, kurczę, ej, gdzie jest doktor Z? Przecież on zawsze tutaj był. Dobrze, tego wcześniej nie zauważyłem, no ale jeśli tak ma być, to okej. Miałem taką wielką ochotę, żeby sobie troszeczkę się pobawić naszą strzelbą. Także pójdźmy sobie do tych skagów pięknych, miłych. Ha, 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 ha! Jaki damage! <laughs> Jaka celność! Szybkostrzelność. Jest! Dobra. Czasu upolować jakiegoś grubszego zwierza. Dobrze, zobaczmy sobie na misję. I jak ćma do płomieni. Zapal pochodnie i zabij raka ćmę. Na wyschniętych pustkowiach kawałek na wschód od lśniącej żwirowni znikają po nocach ludzie. Niektórzy uważają, że porywa ich gigantyczny rak. Mieszkańcy nazywają go raka ćmą. Zdaje się, że przyciąga go ogień. Wykorzystamy to, by go zwabić. Podpal trzy zostawione przeze mnie pochodnie, a gdy się zjawi, zabij go. Jak na razie ta misja ma dla nas trudność trywialną. Kurczę, się przestraszyłem. Chodzi o to po prostu, że jest teraz dla nas bardzo łatwa do wykonania. Mamy 24 poziom, a to jest misja na 21. Także mam nadzieję, że w każdym razie i tak, chociaż jest taki, chociaż będzie łatwa do wykonania, będzie fajniej nam się ją robiło. Dobrze. Chyba nawet wiem, gdzie to się jedzie, tak na pamięć. Ale i tak pewnie zrypię trasę, przecież ja jestem ja. Oj, nie tu. Już się bym prawie pomylił. Oj, ty, ty, ty. Dobrze. Hop. To musimy tutaj pojechać. Okej, to jest no, gdzieś tutaj, gdzieś tutaj jest. Jest tak wszystko pozakręcane, dziwne, nie podoba mi się to. Ale poznam miejscówkę na 100%. Gdzieś tutaj? Kurczę, muszę zobaczyć na mapę. No nie. To jest tam na górze. Dobrze, a jak tam dojedziemy? Dobra. Jep, dobra, nie trafiłem go, jedziemy dalej. Oj, no kurczę, dobra, muszę się bardziej trzymać trasy, bo jak jadę na pamięć, to nie za fajne rzeczy wychodzą z tego. Dobrze, wszystko wychodzi na to, że musimy pojechać tą drogą. Spojrzę jeszcze raz i oczywiście to nie ta droga. Dziwne, dziwne, dziwne. No dobrze, w każdym razie musimy się udać na tamto miejsce. Jakoś. O rany. Okej. Chyba wiem już gdzie. Ja w ogóle źle pojechałem, także to nie jest chyba dziwne. Juhu, na szczęście mamy dopalacz, dzięki któremu dojedziemy szybko na miejsce. Czyżby to było tutaj? Ej, kurde, coś tutaj się popieprzyło. Pojedźmy w tamtą stronę, bo ja pamiętam. Źle pamiętam. Bardzo źle pamiętam. Kurczę. Nie mówcie mi, że ja nie wiem, jak dojechać do głupiej lokacji. No <laughs> cholera jasna. Co za upokorzenie, czuję się tak źle. <laughs> Ojej, przynajmniej troszeczkę pozwiedzamy. Tak, pozwiedzamy.
Cholera. Czy to tutaj? Tak, to już musi być tutaj. Jest! Wreszcie! Wiktoria i tak dalej. <laughs> A ogarnę jedną rzecz. A, nie mogę strzelać do góry. Dobra, wychodź, wychodź, wychodź. Dobrze. Tutaj to musimy zapalić. To musimy zapalić. Jeszcze trzecie i musimy... Dobrze, dobrze, dobrze. Jeszcze trzecie, kurde. I czekamy na raka ćmę. Wiecie, to będzie takie olbrzymie. Jest, menda. Kurczę, to jest dość silny przeciwnik, nie lekceważmy tego. Zobaczcie, ona ma strasznie straszne te obszarówki. O! I przed nimi ja na razie chyba nie mogę uciec. O, patrzcie. Ej, to jest głupie! Dobra. Jakoś tam uciekam. Niech mi się naładuje to. I za chwilę pociśniemy go z nowego pistoletu maszynowego, który zdobyłem w ostatniej misji. Ło, cholera jasna. Co za cholerstwo. Ja, ale to jest złe. To jest tryb trywialny? Nie wierzę w to. Cholerstwo. Nie! No nie mówcie mi, że muszę tam dojechać znowu. Nie! Co za debilstwo. Tutaj zrobimy cięcia, ja tam się wrócę sam już. Fuck, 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 fuck. To coś mnie znowu atakuje. Kurde. Przed tym nie da się uchronić. A ja muszę jakoś spieprzać. Dobra. Damy radę. Przestał mnie atakować? Fuck yeah. No nie. No nie, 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 nie. Kurde. No nie, no przed tym na serio się nie da obronić. Będziemy musieli go jakoś tak to zabić. I będę musiał cały czas spieprzyć, cholera jasna. Bardzo mi to nie pasuje. No ładuj się tarczą moja. Daję radę uciekać na razie, także... Uff, dobra. O, przestał strzelać we mnie. Coś nie trafiam w niego. To jest bardzo zła odznaka. Dobra, spróbujmy z mojego karabinu. Aha, rozumiem, chyba rozkminiłem to. On daje taką serię, trzeba spieprzać, ale po chwili skończy mu się tak jakby naboje i przestanie w nas bić. Dobrze? Jest, jest, jest. Ale gdzie teraz jest on?
Cholera. O, dobrze. O to właśnie chodziło. O to właśnie chodziło. Uciekamy teraz. O nie! Jednak mnie trafił. O cholera. Muszę uciekać. Na większej przestrzeni. Dobra, tam są jakieś raki. Mam nadzieję, że zabiję któregoś. No nie, spieprzył jak na złość. No nie! Ludzie! Kurde. To jest tryb trywialny? Znaczy, Boże, to jest poziom trywialny dla tej misji? Nie ogarniam tego. Dobrze. No ale jeśli tak gra sądzi, ja na 24 levelu padam, już drugi raz padłem w tej misji, no to nie coś jest ze mną nie tak, tylko o, patrzcie, z tą grą. Może to rzeczywiście no trzeba tym sposobem, co powiedziałem, robić. To troszeczkę wątpię, ponieważ nieważne jak szybko uciekam, i tak dostaję obrażenia od tych o obszarowych, no kurde. Ej, ja chyba nie dam rady zrobić tej misji. O, jest, druga szansa. Super. No i znowu dostaję obrażenia, kuźwa. Oj, nie przestała mu się seria. Cholera. No co jest? No i super, kurczę. Ja nie wiem, no, czy wstawię ten odcinek, ponieważ... No patrzcie, co tutaj się dzieje. Cholera. No. Jakieś raki może są tutaj obok? Cholera. Nie, no to jest po prostu absurd. To jest absurd, olbrzymi absurd tej misji. Cholera, tylko tracę czas. Także w dupie mam tą misję. Idziemy sobie robić nową. Mam odwiedzić tę kabachę. Okej. Zobaczymy, czy wszystko z nim w porządku. Na szczęście jest tutaj niedaleko, nie będzie z tym większych problemów. Haha. Ciekawe, czy to jest ta misja, o której kiedyś tam mówiłem, kiedy wspomniałem. I zaspoilerowałem, no przyznam się. Zobaczymy. Tak, chodź tu, orzeszku. No nie. Biją we mnie.
Fuck yeah. O, jeszcze to mnie gryzie. Dobrze, C. No, kurczę. Robicie bardzo źle z tą mechaniką gry. No sami widzieliście, co się działo, gdy walczyłem teraz z tym potworem. A, okej. Taka bacha. Nie ma go. Tutaj. Zobaczmy w środku. Oj, bardzo niemiły widok. O cholera. Dobra. O, skrzyneczka.
Always room for more loot.
<laughs> No jasne. Dobra. Coś ja mam tutaj za dużo rzeczy. Ho, ho, wywalę sobie. Ej, mamy już 20... Nie, na 25 level ja czekam. Dobra, to sobie wywalimy i weźmiemy o ten. Tylko łożeszka. Dobra. Oj, taka bacha, kto ci to zrobił? Biedactwo. Patrzcie. It's forfeiter, szwagier. Jednak ci bandyci po prostu go napadli, kurde, a co on miał zrobić? Biedaczek jak jest ślepy, no kurde. Jeszcze schowali mu się pod domem, no. Masakra. Szkoda mi go. Bardzo fajna postać, zresztą pomógł mu mi w wielu sprawach na początku. Aj, biedaku. Gdzie muszę ci teraz to oddać? Do New Haven. Aż do New Haven muszę lecieć. I powiadomić Scootera o twojej śmierci. Biedak. Jeszcze raz to powiem. Biedak. Uleczenie, które nie jest mi potrzebne. Kurczę, myślałem, że pobawię się więcej. A tutaj po prostu przegrywałem. <laughs> No cóż, bywają i takie misje. Kurczę, nie podobał mi się. Mi się nawet fajnie tak nie grało, jak kiedyś. Nic na siłę, nic na siłę. Kurczę, ale miałem takie nadzieje. Dobra, w każdym razie lecimy do New Haven. New Haven, New Haven, New Haven. O, jest. New Haven. Lecimy, powiadomimy Scootera i będzie ok. W nowej lokacji też pewnie zaznają mnie lagi. O Jezu. Taka bacha nie żyje. Ha, mamy jeszcze punkt umiejętności do rozdzielenia. A za chwilę lagi się ogarną, wiecie. Wczytywanie nowej lokacji. O.
Holler when you need me, all right? You heard the news? Not seem to make but two beans of sense, but the ball being real and all.
TK nie żyje? To ośla dupa do dziś nie oddała mi moich narzędzi. Cóż, dzięki za informację. Masz tu trochę grosza za kłopot, a przez kłopot mam na myśli to, że będziesz odpowiedzialny za pogrzeb. O kurde, ja z całą pewnością nie będę się tym zajmował. Dzisiaj wieczorem wypijemy z chłopakami jego zdrowie. Kurde. Dobra, mamy jakieś takie dziwne tutaj dwie misje.
Bye now.
Ale kurczę, tym się zajmiemy później. Teraz jakoś nie mam ochoty na to. Tak jak zaczęliśmy, tak i kończymy w New Haven. Jeszcze tylko coś zobaczę, muszę sobie rozdać punkty umiejętności. Na co ja miałem teraz robić? Ja miałem teraz... O kurczę, kurczę, kurczę. No nie. Dlaczego ja sobie tego nie maksowałem? Przecież plus 5 do maksymalnej żywotności. To byłoby lepsze, prawda? Chociaż nie, bo to będzie mi regenerowało dość szybko. Dobrze. Nie, to dobrze, rozkładałem sobie umiejętności. No ale dobra, to tyle w tym odcinku, także dzięki za oglądanie, do zobaczenia w następnym. Adios!